Dzień dobry Państwu, nazywam się Róża Rzeplińska, prowadzę serwis MamPrawoWiedzieć.pl i mam przyjemność poprowadzić dzisiejszą rozmowę z panem Arturem Tusińskim, burmistrzem miasta Podkowa Leśna, miasta laureata konkursu Innowacje w Polityce, edycja 2020 w kategorii Ekologia. Miasto Podkowa Leśna zgłosiło projekt Zatrzymujemy całą wodę opadową i przypomnę tylko, że tych projektów w całej Europie zostało zgłoszonych 389, 19 projektów weszło do finału i aż 120 projektów w ogóle było zgłoszonych z Polski. Wśród tych 19 finałowych projektów na tych 389 wśród tych projektów znalazł się projekt z Podkowy Leśnej. Zanim przejdziemy do rozmowy i porozmawiamy o tym, jak Podkowa Leśna radzi sobie z zarządzaniem deszczówką, zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiego wideo na temat tego projektu. Panie burmistrzu, gdyby mógł Pan powiedzieć, bo to bardzo tajemniczo brzmi, proszę powiedzieć kilka słów o Podkowie Leśnej i skąd w ogóle taki pomysł, żeby w mieście ogrodzie zbierać deszczówkę?
No właśnie, w mieście ogrodzie. To jest problem wielowarstwowy, ponieważ tu historycznie nakładają się problemy z tak zwanymi lokalnymi podtopieniami, z odwiecznym konfliktem pomiędzy nowocześnością a tradycją, czyli tym, czy budować drogę o nawierzchni utwardzonej, czy pozostawiać te drogi tylko z nawierzchniami gruntowymi ulepszanymi, i potrzeby środowiska. A ostatnie lata to jeszcze zmiany niestety negatywne klimatyczne, które parę lat temu doprowadziły do gruntownych przemyśleń dotyczących całej koncepcji odwodnienia i tego, że jednak powinniśmy się skłaniać w miastach do odwodnienia w skali mikro, czyli tu, gdzie się po prostu da zatrzymywać deszczówkę, w każdej ilości to się powinno to robić, a nie próbować wymyślać jakieś gigantyczne zbiorniki retencyjne na samym końcu miast, przy dużych rzekach, dlatego że Później ta woda odpływa z takiego terenu i mimo, że jesteśmy w Podkowie Leśnej, miejscowości zielonej, porośniętej drzewami, bardzo pięknej, to jeżeli zaczniemy liczyć, ile tej wody nam zostaje w ciągu roku, biorąc pod uwagę bilans, to co spada, to co paruje, to co spływa, to niestety jesteśmy nawet my na minusie.
Ale po co w ogóle zbierać deszczówkę? Bo wydaje mi się, że nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, czemu to jest ważne.
To jest o tyle ważne, że tak na dobrą sprawę zaraz po otworzeniu kranu mamy Bałtyk. Czyli jeżeli tej deszczówki nie zatrzymujemy, to każda woda, która spływa, czy też woda, którą czerpiemy z ujęć podziemnych i która też pochodzi z wody opadowej poprzez proces infiltracji, bezpowrotnie nam ucieka, odpływa z terenu gminy naszymi rowami melioracyjnymi, rzekami do większych rzek, te wpadają do jeszcze większych rzek, do morza. I w bilansie wody ogólnym mamy cały czas deficyt. To znaczy więcej jej czerpiemy z ziemi, więcej nam wyparowuje, więcej odpływa, niż przynosi deszcz. W związku z tym doprowadzamy do sytuacji samozagłady. Oczywiście parę lat temu, parędziesiąt lat temu, kiedy nie było takiego rozwoju, kiedy żyło trochę mniej osób, ten proces był mniej widoczny. Natomiast ostatnie kilkanaście lat, kilkadziesiąt, ze zmianami klimatycznymi, z pojawiającymi się coraz dłuższymi okresami bez w ogóle deszczy, z tym, o czym alarmują klimatolodzy i naukowcy, z tym, że wysusza nam się i przesusza gleba, doprowadzamy do stepowienia całych dużych obszarów terytorium i między innymi Mazowsze, gdzie jest Podkowa Leśna, jest na takim terytorium, które ma bardzo duży deficyt wody opadowej. Stąd pomysł na to, żeby jednak tą wodę zatrzymać punktowo, bo ona jest ważna tu i teraz dla nas, dla naszych roślin, dla drzew, dlatego żeby była wykorzystana przez te rośliny, drzewa, żeby wyparowała, żeby spowodowała większe uwilgocenie gleby i żeby to powietrze też było wilgotne, bo to jest nasz ekosystem dla naszego życia i też tą wodę musimy zatrzymywać, myśląc o następnych pokoleniach, bo najgorsze, co by się mogło stać, a jestem osobą, która ma dzieci wchodzące w dorosłość, to jest świadomość tego, że my, moje pokolenie i pokolenia starsze, zużyliśmy wszystkie zasoby, a pozostawiliśmy po sobie jedynie wielki problem. Problem braku wody, zanieczyszczonej wody, braku powietrza, zanieczyszczonego powietrza i braku surowców i zasobów. I to jest...
Mhm. A jak mieszkańcy Podkowy Leśnej uczestniczyli w tym projekcie? Czy to w jakiś sposób wpłynęło na zmianę ich życia? Nie wiem, musieli na przykład udostępnić swoje działki? Czy Jak wyglądał ten proces przeprowadzenia tego projektu od strony mieszkańców?
To znaczy, chwilowo ograniczamy się do zatrzymywania tej deszczówki w większej mierze w tych terenach, gdzie jest właścicielem w 100% miasto. Dlatego, że dyskusja i uzyskiwanie zgód to będzie oczywiście bardzo korzystne w perspektywie dalszej, ale będzie zajmowało nam dużo czasu. W związku z tym my chcieliśmy pokazać, że nawet na tych wąskich podkowiańskich pasach drogowych, bo drogi są bardzo wąskie, jesteśmy w stanie tą wodę zatrzymać, zretencjonować. Bardzo wielu mieszkańców też równolegle rozpoczęło inwestowanie u siebie w domach i tych zbiorników jest coraz więcej. Zatrzymują wody opadowe z dachów, czyli z tych powierzchni prawie w 100% nieprzepuszczalnych, które używają do podlewania. Od zeszłego roku także mamy system opłat za odprowadzenie odpadów powiązanych ze zużyciem wody. I te dyskusje o klimacie, przy okazji jeszcze się nakładają dyskusje o naszym systemie czujników jakości powietrza, one się wszystkie wbrew pozorom ze sobą łączą. W związku z tym wtedy, kiedy zaczęliśmy proces przeprojektowywania dróg, jak gdyby narzucenia też drogowcom innego sposobu myślenia o drogach, gdzie sam samochód i wygoda korzystania z drogi jest podporządkowana jednak bardziej pod to, żeby tą wodę gdzieś skanalizować, spowolnić, żeby ona mogła spokojnie przejść do warstw głębszych i żeby się znalazła w tych zbiornikach, no, zaczął funkcjonować już w świadomości mieszkańców. My odbyliśmy szereg spotkań różnych. Wbrew pozorom te wszystkie tematy, one się łączą w jeden wspólny mianownik, czyli ta jakość przyszłości, którą pozostawiamy. I to się przebija. Ja myślę, że to jest taka społeczna odpowiedzialność. Kiedy dyskutowaliśmy o odpadach, o oszczędzaniu, też przedstawialiśmy wyliczenia, ile wody możemy zaoszczędzić, zmieniając nasze przyzwyczajenia. Wprowadzenie też tego mechanizmu powiązania opłat za odpady ze zużyciem wody ma o tyle istotny wpływ, że my bardzo rozumiemy bodźce finansowe. Wtedy, kiedy faktycznie zależymy. No dzisiaj za powietrze i za wodę nikt nie płaci gigantycznych pieniędzy w Polsce, tak? A zasoby na jednego mieszkańca mamy niższe niż w metrach sześciennych niż Egipt. O czym też ludzie do niedawna sobie nie zdawali sprawy. A wody pitnej w ogóle jest niecałe bodajże 2% na całym świecie, tak? Z czego tej wody, którą zużywamy, jest jeszcze mniej.
No tak, ale czy mieszkańcy Podkowy Leśnej to w jakiś sposób przekładają na swoje wybory ekologiczne? No bo niewątpliwie Decyzja o tym, żeby budować własny mini zbiornik retencyjny na własnej działce, no jest wyborem ekologicznym, albo to, żeby się nie decydować na wyasfaltowanie drogi, tylko być może nadal jeżdżenie po niewyasfaltowanej do własnej posesji, to też jest jakimś wyborem ekologicznym. Czy mieszkańcy Podkowy Leśnej w tych swoich mikrowyborach odnoszą to i rozumieją to, że to w skali świata też może mieć znaczenie?
No myślę, że ta świadomość rośnie, ona jest całkiem spora, natomiast my jeszcze przez budowanie dróg, bo u nas też była dyskusja, po co ruszać drogi, które mają nawierzchnię gruntową, w cudzysłowie, i je betonować. I my pokazywaliśmy, że przez lata ulepszając nawierzchnię gruntową, wysypując tam tłucznie destrukty, nawierzchnię, która się ściera, nawierzchnię, na której się ścierają kamienie, powoduje powstanie takiego filtru, pyłu, który w zetknięciu z wodą staje się warstwą nieprzepuszczalną praktycznie.
Mhm.
I cała ta woda w sposób bardzo szybki, kiedy deszcze się zmieniły i nie pada już kapuśniaczek, tak jak kiedyś padał przez 3 dni, delikatny deszcz, tylko w ciągu godziny spada nam tyle, ile przez cały miesiąc, to ona momentalnie odpływa i nie zostaje nic. I tu głównie chodzi o to, żeby postarać się i zatrzymać tej wody jak najwięcej. To jest o tyle ciekawe, że miernikiem tego będzie kwestia, ile my będziemy mieli na prywatnych posesjach, ilu właścicieli posesji zdecyduje się na zatrzymanie części wody, ponieważ ta ustawa o podatku od wód, od deszczów, najprawdopodobniej z uwagi na nasze współczynniki zabudowy nas nie dotknie, a przynajmniej to będzie bardzo niewielka część posesji. A zbiorniki powstają. Coraz więcej ludzi się zastanawia, jak to zrobić. Są dyskusje o tym, że powinniśmy wprowadzać obieg wody szarej w ogóle do użytkowania. Także były ostatnio składane wnioski i dyskusje przy okazji zmiany dokumentów planistycznych, że być może powinno się wrócić do kwestii organizacji zielonych dachów i ścian, które w jakimś stopniu zawsze, jeżeli są wybudowane, takie i urządzone, to niwelują ten negatywny skutek, którym jest pobudowanie domu w lesie, bo jednak zawsze on będzie.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o drogi gruntowe, to jeszcze właśnie ja zwracam uwagę, że tam w wielu miejscach, gdzie występowały podtopienia i były drogi gruntowe, po zrobieniu dróg asfaltowych podtopienia się skończyły, ponieważ my jesteśmy w stanie tą wodę wcześniej wyłapać, zebrać i nie doprowadzamy do tego, że powstaje kilka zlewni, które sobie nie radzą z tą dużą intensywnością opadów.
Mhm.
Więc tak,
No właśnie, ale to gdyby mógł pan wobec tego powiedzieć, co jest takiego innowacyjnego w tym projekcie? No bo na przykład ta informacja o tym, że te wyasfaltowane drogi wcale nie powodują tego, że tej wody jest mniej. Myślę, że dla części słuchaczy może być czymś nowym, ponieważ taka obiegowa opinia, która panuje, jest taka, żeby jednak tego asfaltu nie kłaść. Więc gdyby ma pan mógł powiedzieć o takiej innowacyjności projektu dla kogoś, kto słucha, być może innego burmistrza czy wójta, który się zastanawia, czy w swojej miejscowości taki projekt przeprowadzić.
No to jest chyba dosyć innowacyjne podejście w tym sensie, że my faktycznie przemyśleliśmy, zrobiliśmy sobie bilans tych mikrozlewni i widząc pas drogowy 8-metrowej szerokości, który jest rozjeżdżany od ogrodzenia do ogrodzenia, bo jest mokro, są doły i pada, i kolejne warstwy tłucznia przez 20-30 lat są wysypywane, żeby wyrównać. Widzieliśmy, że większość tej wody opada. Mamy taką jedną sytuację tu, gdzie szczególnie są duże deniwelacje, czyli nachylenia terenu, że droga gruntowa stricte styka się z drogą tą asfaltową właśnie już zrobioną w tym systemie. I to jest tak, że jak się stoi na skrzyżowaniu tych dwóch dróg, kiedy ta gruntowa jest wyżej, to w czasie intensywnych opadów, nawet filmiki sobie porobiliśmy, po prostu płynie rzeka, która porywa wszystko, co jest na swojej drodze, wpływa na tą drogę asfaltową, a ona przez to, że została zaprojektowana na zasadzie skrzydła, ma odchyloną też oś jezdni, te pobocza, które najpierw mają tą wodę wyhamować, stając na końcu tej asfaltowej drogi, tam już woda w ogóle nie dopływa, czyli jest wyłapana na całej długości tego systemu i jeszcze wyłapuje tą wodę z tej drogi gruntowej, gdzie praktycznie woda tam zostaje tylko wtedy, kiedy te deszcze są bardzo małe, bardzo nieintensywne, a tak są bezpowrotnie stracone dla drzew. Wiem, że to jest pewien paradoks i niektórym osobom się będzie to kłóciło, no ale my tu wykorzystaliśmy jeszcze to, że my mamy w większości bardzo dobry grunt w sensie właściwości infiltracji. On dosyć dużo jest w stanie pochłonąć. A znowu z drugiej strony wodę z wodociągu mamy z pokładów wód czwartorzędowych, czyli musimy zadbać o to, żeby one były niewyczerpane. Jeżeli spowodujemy, że ta woda będzie nam uciekała do tego przysłowiowego Bałtyku zaraz za granicami administracyjnymi miasta, no to się skończy na tym, że najpierw ona będzie bardzo drożała, później będzie towarem luksusowym, a w końcu doprowadzimy do katastrofy, no, tak jak w wielu miejscach. I to na pewno jest innowacyjne, że potrzebie nie tyle odwodnienia, co zatrzymania wody i jej zmagazynowania jest podporządkowany cały proces projektowania przebudowy drogi.
Mhm. Jakie były wyzwania przy realizacji tego projektu?
Po pierwsze znaleźć projektantów, drogowców, którzy by zaczęli nadawać, jak to się kolokwialnie mówi, na tej samej fali, czyli zrozumieli w ogóle, o co chodzi, bo przekonanie w projektowaniu i drogowców, i meliorantów jest takie, że tej wody się trzeba jak najszybciej pozbyć. A dwa, że woda opadowa stanowi zagrożenie, bo zawsze coś się przelewa, występują podtopienia. A ten nasz pomysł to jest taki miks pomiędzy amerykańskim Natural Drainage System, tak zwanymi rain gardens w Europie Zachodniej, które się tam zaczęły pojawiać, i filozofii wielu prostych metod technicznych, technologicznych. Tu nie ma jak gdyby rzeczy takiej, która była odkryciem, była zupełnie wymyślona. Tu jest po prostu zrobiony miszmasz pomiędzy różnymi technologiami, od geometrii drogi po różnego rodzaju odwodnienie, aż na końcu po rośliny, które dobrze znoszą długie okresy suszy i wody tej dużo nie potrzebują, a jednocześnie im tej wody wystarcza tyle, ile jest później w tej warstwie gruntu, która jest nad tymi zbiornikami podziemnymi. W związku z tym no, wszystko jak gdyby zostało połączone w taki jeden kociołek i być może to jest innowacyjne i faktycznie innowacyjne, a raczej może nie innowacyjne, tylko dosyć odważne jest to, że jednak staramy się zatrzymać 100% tej wody. Oczywiście nie jesteśmy w stanie przewidzieć opadów i wielkości opadów, ale na całkiem duże deszcze i nawet dobrze nam to wychodzi tam, gdzie to zrobiliśmy.
Mhm.
A to kosztuje, wie pani, i to innowacyjne to jest to, że mieliśmy odwagę zapłacić za to.
No właśnie, to może przejdźmy do tych rad i tego, co stoi za projektem. Gdyby któryś z burmistrzów lub wójtów chciał się w ogóle zabierać za ten projekt, to jakiej rady by chciał pan, za podobny projekt, jakiej rady by chciał pan udzielić albo co powiedzieć, o czym pamiętać? Czyli właśnie na przykład te koszty i co tak naprawdę najwięcej was kosztowało i czy to w ogóle się zwróci w jakiejś perspektywie?
No tak, ale jeżeli mówimy o kosztach, to w jaki sposób mamy wycenić życie komfortowe przyszłych pokoleń? Tego się nie da zrobić. W żaden sposób.
Mhm.
Te drogi z takim pełnym systemem zatrzymania wody potrafią być do 30% droższe niż gdybyśmy tego nie robili. Ale nie mamy podtopień, zatrzymujemy tą wodę i ona później przez infiltrację trafia do naszych ujęć wody podziemnej po jakimś czasie. To jeszcze nie działa we wszystkich ulicach, bo musielibyśmy wszystkie te systemy przebudować, ale w momencie, kiedy je wszystkie przebudujemy, praktycznie też nie będziemy mieli występowania podtopień, bo nie będzie tak zwanej zlewni zbiorczej, bo cała woda zostanie zatrzymana i wyłapana w tym miejscu, w którym pada.
Mhm.
Warto, myślę, do projektów dróg zatrudnić i znaleźć osoby, które będą rozumiały potrzebę wykonania po pierwsze badań geotechnicznych pod drogami gruntowymi o najniższej kategorii jazdy, bo teoretycznie tu się wydaje, że skoro nie jeżdżą ciężarówki, nie ma tranzytu, to po co robić wszystko. I jeszcze, żeby na ten pas drogowy spojrzeć jak na zupełnie coś innego, że to jest przestrzeń, którą można kompletnie inaczej zaaranżować, odgiąć tą drogę, żeby ona sobie tam jechała od jednej, żeby była kręta, bo zwrócić należy uwagę też trzeba na jeden aspekt, że te nasze geometryczne wygibasy także spowalniają trochę ruch. I to są częściowo elementy wykorzystywane w poprawie bezpieczeństwa użytkowników tak zwanych niechronionych. W związku z tym my tu mamy taką pełną harmonię pomiędzy drogowcami, użytkownikami, środowiskiem i potrzebami, tymi wyzwaniami przyszłościowymi związanymi z klimatem.
Czyli porządna analiza, wzięcie pod uwagę wszystkich, mówiąc brzydko, interesariuszy czy użytkowników drogi i przemyślenie tego, jaki tak naprawdę chcemy osiągnąć cel, który niekoniecznie musi się
Porządna analiza, tak jest. Tak. No
zwrócić w sensie
pierwsze spotkanie w sprawie nawierzchni dróg przepuszczalnych.
finansowym, ale zwróci się jako jakość życia, prawda?
Tak, ale takie pierwsze spotkanie dotyczące właśnie możliwych nawierzchni dostosowania pod kątem ich przepuszczalności, ale także hałasu czy przyjazności dla użytkowników, niekoniecznie samochodów, czyli biegaczy, rowerzystów, pieszych, deskorolkarzy, zrobiliśmy w 2015 roku. Takich spotkań było kilka. Później były spotkania dotyczące i cykle przestrzeni miejskiej, klimatyczne i na każdym była przelewana jakaś część wiedzy i naszych spostrzeżeń, plus później projekty, wytyczne, specyfikacje istotnych warunków zamówień i w końcu te projekty finalne i wykonawstwo. Dzisiaj nawet miałem taki telefon od mieszkańca, który zadzwonił, żebym koniecznie przyjechał, bo on czytał o tym, co w biuletynie piszemy, o tych zbiornikach retencyjnych, ale on nie wiedział, że to aż tak duże są te obiekty, które my zakopujemy pod ziemią. A akurat dzisiaj panowie drogowcy montują na jednej z ulic taki zestaw zatrzymujący wodę i faktycznie jak to ustawili przy wykopie, ale na jezdni i miało to kilkanaście metrów długości, kilka szerokości i wysokości, no to robiło wrażenie. A w momencie, kiedy on by to przegapił, bo akurat byłby w pracy, a drogowcy by zdążyli to zrobić, to by nawet nie wiedział o tym, że to wymaga aż tak dużych nakładów finansowych i też logistycznych i tak dużo pasa drogowego zajmuje.
Czyli mówiąc inaczej, <clears throat> nawet w projekcie dosyć skomplikowanym inżynieryjnie warto włączać mieszkańców w to, żeby byli poinformowani, jak ten proces będzie wyglądał i bo od samego powiedzenia będziemy zbierać deszczówkę do przeprowadzenia tego projektu i następnie do odczucia tego, że mieszkańcy odczuwanie tej wody będą mieć więcej, bo na przykład im po prostu przestaną schnąć drzewa w ogrodzie. Trochę czasu mija, ale dobrze by było, żeby mieszkańcy mniej więcej wiedzieli, mieli ten dostęp do tej informacji, jak to w ogóle się wydarzyło, że te drzewa po 5 latach od pierwszego spotkania przestały schnąć.
Tak, tak. Jeszcze jest taki jeden dobry argument, bo w wielu przypadkach, kiedy tej wody robiło się więcej, po prostu zalewało posesję. A dzisiaj jest filozofia taka, że proszę Państwa, my w ulicach zatrzymujemy wszystko, z ulic już Państwu nic nie dopłynie do drogi, w związku z tym oczekujemy wzajemności. Ulica, przestrzeń jest naszym dobrem wspólnym. Aranżujcie tą przestrzeń u siebie na posesji tak, żeby nic nie dopłynęło na ulicę. Bo te urządzenia są zaprojektowane tylko na bardzo precyzyjną powierzchnię, tą utwardzoną, którą zrobiliśmy w ulicy. A wy, nie mając tyle utwardzenia, możecie sobie spokojnie poradzić z deszczówką, którą macie na terenie posesji. I to jest no, takie myślenie trochę społeczne, takiej społecznej odpowiedzialności za to, co jest i za to, co się wydarzy w przyszłości. No, ja nie chciałbym dożyć czasów, kiedy będziemy mieli poważne problemy z deficytem wody, ale też prawdę mówiąc nie chciałbym, żeby dożyły ich moje dzieci, a może kiedyś wnuki. No, nie chciałbym tego. Ja nie miałem takich problemów, nikomu tego nie życzę.
Dziękuję bardzo. Rozmawialiśmy z panem Arturem Tusińskim, burmistrzem miasta Podkowa Leśna, burmistrzem miasta laureata konkursu Innowacje w Polityce edycja 2020 w kategorii Ekologia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, zapraszam do Podkowy.